Witamy wszystkich serdecznie na kanale CryptoRight. Dziś przeanalizujemy trzy ostatnie transakcje, które otworzyłem na Ethereum. Jak wiecie, handluję głównie ETH z dwóch powodów. Po pierwsze, ma wystarczającą płynność, a po drugie, moje własne wolumeny nie mają wpływu na wykres. Średnia wielkość mojej pozycji to około 100 tysięcy USDT, oczywiście z uwzględnieniem dźwigni finansowej. Czasem trochę więcej, czasem mniej. Zależy to od wielkości stop lossu w procentach. Zawsze odpowiednio dopasowuję marżę. Jeśli nie wiesz, jak robić to poprawnie, w opisie znajdziesz link do krótkiego filmu, około 60 sekund, który wszystko wyjaśnia. A więc, jakie transakcje dziś omówimy? Pierwsza zakończyła się na stop lossie. Pozycja została wybita, a następnie rynek ruszył w moim kierunku o 4000 dolarów. Pokazywałem te transakcje wcześniej. Straciłem 630 dolarów, ale później ruch wyniósłby plus 4400 dolarów. Druga transakcja była znacznie lepsza. Zamknąłem ją praktycznie na szczycie, uzyskując stosunek ryzyka do zysku 1 do 2. Nie pisałem o niej osobnego posta. Pokazałem ją w krótkim wideo z terminala mobilnego. Trzecia transakcja to ta dzisiejsza, którą niestety zamknąłem zbyt wcześnie. Dokładnie przed mocnym ruchem wzrostowym. Uzyskałem stosunek ryzyka do zysku 1 do 2,3, ale gdybym podtrzymał dłużej, mogło to być nawet 1 do 7. Zysk z tej pozycji wyniósł 989 dolarów, więc ryzykowałem około 400 dolarów. Gdybym osiągnął 1 do 7, zysk wyniósłby około 2800 dolarów. Rynek prawdopodobnie nadal będzie rósł, bo nie reaguje na strefy oporu. Przeanalizujemy te trzy transakcje. Dlaczego je otworzyłem, dlaczego zamknąłem i jakie wnioski z tego wyciągnąłem. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, jak handluję? Wyznaczam własne strefy wsparcia i oporu. Jeśli nie wiesz, jak to robić, możesz po prostu skopiować je ode mnie. Link do społeczności znajdziesz w opisie filmu. Codziennie publikuję takie poziomy i często handluję bezpośrednio na ich podstawie. Używam również technik handlu wewnątrz dnia, czyli analizuję dzień na mikropoziomach i handluję w tych ramach. Jeśli nie wiesz, jak to działa, w opisie znajdziesz też link do filmu, w którym dokładnie to tłumaczę. Przejdźmy do pierwszej transakcji, tej, którą zamknąłem na stop lossie, a mogła dać 4400 dolarów zysku. Wejście było dość proste. Mieliśmy silny trend wzrostowy i wyraźną strefę wsparcia. Cena odbiła się od niej kilka razy, a następnie utworzył się wzór PPR. To dość silny układ, ponieważ świeca wzrostowa zamyka się powyżej maksimum poprzedniej świecy spadkowej.
Mówiąc prościej, niedźwiedzia świeca ustala maksimum i minimum, a kolejna bycza zamyka się powyżej tego maksimum. To znak, że kupujący przejęli kontrolę i utrzymali cenę, co potwierdza przewagę byków. Mieliśmy więc strefę wsparcia, przewagę kupujących i logiczne uzasadnienie dla wejścia w longa. Jednak mój punkt wejścia był nieco nietypowy. Wszedłem w okolicach 4377 dolarów. Zazwyczaj wejście w PPR następuje po korekcie do maksimum poprzedniej świecy, ale ten moment przegapiłem. Cena spadła nieco głębiej, dając mi lepszy punkt wejścia, z mniejszym stop lossem i większym wolumenem. W efekcie zoptymalizowałem pozycję. Po wejściu cena odbiła się i utworzyła pin bara, co sugerowało dalszy wzrost. Jednak rynek nagle się odwrócił. W ciągu półtorej godziny wybił mój stop loss i ruszył w górę. Zamiast zysku miałem stratę, ale takie sytuacje są nieuniknione. Nawet najlepsza strategia nie ochroni przed wszystkim. Przejdźmy do drugiej transakcji. Sytuacja była podobna. Szeroka strefa wsparcia z kilkoma odbiciami. Cena utworzyła pin bara wzrostowego, więc otworzyłem longa. Trend był nadal wzrostowy, mieliśmy wsparcie i potwierdzenie w price action. Dlaczego zamknąłem pozycję właśnie tam? Ponieważ zbliżyliśmy się do poziomu oporu. Cena delikatnie wyszła ponad, ale świeca jeszcze się nie zamknęła. Kiedy jesteśmy nad oporem, są dwa scenariusze. Albo zamykamy się powyżej i kontynuujemy ruch, albo nie i następuje korekta. Dlatego logiczne było dla mnie, by zamknąć pozycję i poczekać na reakcję. Jeśli zamknęlibyśmy się powyżej, otworzyłbym kolejną pozycję po korekcie. Jeśli nie, zyski już były zabezpieczone. Tak też się stało. Zamknąłem transakcję z zyskiem i uniknąłem ryzyka. Teraz trzecia transakcja, dzisiejsza. Znajdowaliśmy się w pobliżu strefy wsparcia, którą opublikowałem wcześniej. Ogólny trend był wzrostowy, wyższe szczyty i wyższe dołki, a pojawił się pin bar wzrostowy. To był sygnał wejścia, więc otworzyłem longa, stop loss ustawiłem pod minimum świecy. Zamknąłem transakcję, gdy zauważyłem wzór fakey na interwale dziennym. Fakey to również znany układ świecowy. Na dziennym wykresie widać go bardzo wyraźnie. Niestety zamknąłem zbyt wcześnie, cena dalej rosła. W chwili nagrania tego filmu transakcja mogłaby dać stosunek ryzyka do zysku 1 do 7,5 zamiast 1 do 2,3. Mimo to wynik był całkiem przyzwoity.